Chciałbym Wam przedstawić, w jaki sposób dzięki przetwornicy zwiększającej napięcie zwykły zasilacz laptopowy podłączyć do lampy PowerLED. Tak, tutaj jest lampa PowerLED. Mam do niej przyklejonych dziesięć diodek. Są to diody trzy watowe, które wymagają do zasilania prądu o natężeniu siedemset miliamperów. Można użyć drivera, można użyć takiego rozwiązania, jak ja tutaj Wam przedstawię. Zwykły zasilacz laptopowy. Na wyjściu ma dwadzieścia woltów. Tutaj przy tej ilości diod będziemy potrzebować na pewno powyżej trzydziestu woltów. Dzięki temu możemy to uzyskać dzięki tej, temu urządzonku. Zgodnie ze specyfikacją producenta możemy tutaj napięcie podnieść do trzydziestu pięciu woltów. Mam nadzieję, że nam to wystarczy. Na początek tutaj już jest zasilacz podłączony do przetwornicy. Na początek zmierzymy, jakie napięcie mamy na wyjściu. O, proszę bardzo, może tak. Najpierw na wejściu. Tak, na wejściu mamy osiemnaście woltów, czyli troszeczkę mniej nawet niż nam tutaj mamy na tablicy znamion zasilacza. Sprawdź, sprawdźmy na wyjściu. W chwilę obecną mamy dwadzieścia osiem woltów. Tutaj jest potencjometr, którym regulujemy napięcie wyjściowe. Kręcąc w lewo zmniejszamy napięcie, tak, dwadzieścia siedem, sześć, ustawmy. dwadzieścia pięć woltów jest to spokojnie bezpieczne napięcie dla naszych dziesięciu diod. Także odłączamy zasilacz. I teraz pokażę, jak zestroić taki układ. Maksymalnie mogę tutaj przepuścić siedemset miliamperów. Jako że na chwilę obecną nie potrzebuję tak dużej ilości światła, zestroję ten układ na sześćset miliamperów. Jest to dla moich potrzeb w zupełności wystarczające. Co najpierw? Najpierw podłączamy. Nie podłączamy od razu całej lampy, tylko jeden biegun. Ja podłączę sobie tutaj masę. Dobrze. Drugi przewód jest niepodłączony, ponieważ potrzebujemy tutaj wpiąć szeregowo amperomierz. Podłączamy zasilacz do przetwornicy.
Zamykamy układ. Proszę bardzo, mamy w tej chwili pięćdziesiąt miliamperów. No to lampka już widać przy pięćdziesięciu miliamperach nawet świeci, jest tylko, że jest to, diody chodzą na pół gwizdka w tej chwili. Także zwiększamy napięcie do sześciuset miliamperów, więc kręcimy. Czyli kręcąc w prawo zwiększam napięcie. Jednocześnie, zgodnie z prawami elektryki, przy niezmiennej rezystancji będzie płynął coraz większy prąd. Już mamy trzysta miliamperów, czyli połowę tego, co chcemy. I zbliżamy się do wartości pożądanej. Troszeczkę zwalniamy. Jest sześćset miliamperów. Odkręcimy do sześciuset pięćdziesięciu. Co sobie będziemy żałować? No, niestety, chyba koniec. Obawiam się, że osiągnęliśmy już szczyt możliwości tej przetwornicy, jeżeli chodzi o podniesienie napięcia, czyli sześćset miliamperów na wyjściu. Sprawdźmy, jakie napięcie uzyskaliśmy. Ok. Sprawdźmy, jakie napięcie dla dziesięciu L E D-ów jest wymagane, żeby uzyskać na prąd o natężeniu sześciuset miliamperów. trzydzieści cztery i pół wolta. I to jest szczyt możliwości tej przetwornicy, czyli zgodnie z tym, co napisał producent, trzydzieści pięć woltów. Mamy prawie trzydzieści pięć woltów, a jednocześnie wszystkie diody chodzą w tej chwili, będą świecić na prądzie sześciuset miliamperów. Nie pozostaje nam nic innego, jak teraz spiąć cały układ. Oczywiście robimy wszelkie podłączenia, odłączenia na wyłączonym zasilaczu. Sprawdzamy, czy wszystko działa. Proszę bardzo. Lampka świeci. Sprawdź, czy coś się zmieniło w napięciu wyjściowym. trzydzieści cztery i sześć dziesiątych wolta, czyli przetwornica mimo obciążenia daje takie samo napięcie jak na biegu jałowym. Dziękuję za uwagę.